Tak więc, cześć, witam serdecznie w kolejnym filmie. Dawno nie było filmu, ponieważ mamy zimę, tak jak widzicie. No i co? W tym filmie po prostu powiem wam, że możecie wygrać takie oto kulki. I teraz tak. Tu jest truskawka, tu jest orzech tygrysi, tu jest wanilia, słodki śmierdziuch i banan szesnastka. Kulki do góry to są wszystkie szesnastki. Te kulki na dole to są ósemki. Chodzi o milimetry. I truskawkę mamy osiem milimetrów, orzech tygrysi, wanilia i słodki śmierdziuch niepodpisany osiem milimetrów. No i szesnastkę mamy truskawka, orzech tygrysi, wanilia, słodki śmierdziuch i banan. Te kulki, mm, taki komplet chodzi nie, nie ósemek, bo tych ósemek mamy mało. Jeśli ktoś chce ogólnie zakupić, to też można. Można fajnie zakupić, jakie, jakie tam sobie by wybraliście. Wszystkie możecie wykup-, zakupić. E, a na konkursie mamy właśnie taki zestaw pięć smaków, czyli po prostu truskawki, chodzi o szesnastki, to będzie na konkursie. Szesnastki kulki będzie z truskawki, orzecha tygrysiego, wanilii, śmierdziucha i bananu. To są po prostu szesnastki. I to będą do wygrania na konkursie, czyli pięć smaków, szesnastek po dwieście gram są pakowane, nawet są podpisane i, i to będzie do wygrania. Jeśli ktoś chce zakupić, to też można. E, szczegóły po prostu, które byście chcieli wiedzieć, to będą na live'ie. Na live'ie można sobie pogadać o tym. I tak to wyglądają te kulki z bliska. Tak to wyglądają z bliska te kulki. I to będzie na live'ie. Ten konkurs się będzie odbywał. Musicie zasubskrybować kanał, zalajkować, udostępnić gdzieś tam. No i wchodzić na live'a, żeby wygrać właśnie, bo jak wchodzi się na live'a, to potem są większe szanse na wygrana. Na wygrane i, i ten. I tak to wygląda. Czyli podsumowując, ogólnie tak wszystkie kulki się prezentują, wszystkie smaki tak mamy. A do wygrania jest pięć smaków, szesnastek, czyli truskawka, orzecha tygrysiego, wanilię, słodki śmierdzik, banan. To jest do wygrania. pięć, pięć paczek po dwieście gram, czyli kilogram wychodzi, jak wiadomo. E, no i po prostu tak to się prezentuje. A jeśli ktoś chce zakupić, to też można i trzeba dać znać, nie wiem, na live'a wejść czy coś, spiszemy się po prostu i ten. I tak to wygląda, tak się to prezentuje. Na te kulki ładnie w tym roku połapaliśmy na słodki śmierdziuch. Te karpy, które wszystkie połapaliśmy, to właśnie słodki śmierdziuch to nam zrobił. Łowiliśmy na szesnastki. To ten największy karp z tego łowiska nam wpadł na szesnastkę słodki śmierdziuch. To jest na moim filmie, możecie sobie zobaczyć. Tam poprzedni film, ostatni chyba wypadł, to był karpiowy. Na metodę, na te kulki właśnie i to wtedy pozamiatał totalnie. E, na, na, na lato, letniej porze właśnie było, że truskawka nam fajnie dała. To też się ładnie łapało, bo to tam wiadomo, że jak jest ciepłe miesiące, to fajnie słodki, słodki smak wchodzi, a później jak już jest tak sierpień, zimowo się robi, jeś-, znaczy się jesiennie, no to słodki śmierdziuch się spisał mega. Więc tak to wygląda, jeśli ktoś chce zakupić, to po prostu musicie dać znać. E, no i co, subskrybujcie, nie wiem, e, kiedy tam będziemy Rozstrzyg- rozstrzygniemy ten konkurs, to dam znać najwyżej w opisie, ale podstawą jest, żeby zasubskrybować kanał, zalajkować, wchodzić na live, żeby wygrać, bo to wtedy można na pewno wygrać. No i co? No i tak to będzie wyglądać. Tak to będzie wyglądać, więc, więc musicie, musicie zaryzykować i ten, i akurat możecie wygrać. Chyba powiedziałem wszystko, nic chyba nie ominąłem i, i tak. Jeśli ktoś jakieś szczegóły będzie chciał, to po prostu wchodźcie na live'a gdzieś tam wieczorem, a wieczorami, gdzieś tam dziewiętnasta, gdzieś tam dwudziesta. Mm, staramy się każdego dnia zrobić, no ale... Dobra, więc tyle w temacie. E, to działajcie tam i piszcie w komentarzach coś tam, że biorę udział czy coś i, i później na live zrobimy losowanie. Więc trzymajcie się, cześć.